Ach. Jestem, żyję, nic się nie martwcie, ale uwaga, będę chyba ziewał. Uff. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, kolejnym odcinku biznesowym. Co jednak ważne, jak wy, że chyba to wiecie, w zeszłym tygodniu nie było biznesu, co śmieszne, nakręciłem ten odcinek, ale w sumie on składał się tylko z poniedziałku, więc tam było trochę innych ciekawostek finalnie, jak stwierdziłem, że nie będę rzucał takiego zapychacza i po prostu tutaj sobie daruję, dam mam tydzień wolnego od biznesu, ale dzisiaj wracamy, wracamy z mocnym przytupem, z buta wjeżdżam i tak dalej. Powiem, no mamy, wiecie, poniedziałek, nie wysłałem paczek od poniedziałku popołudnia, trochę się z tego nazbierało, w związku z tym dzisiaj będę zbierał tylko i wyłącznie zamówienia raczej, bo nic z tego nie zdążę, ewentualnie oczywiście plus odbudować zestaw i powystawiać rzeczy, ale nie zrobię nic z miksa po prostu, ale mogę wam napomknąć i w wielkim skrócie teraz streścić w minutę to, co nakręciłem w zeszłym tygodniu, czego wam nie puściłem, więc... Przede wszystkim postanowiłem zniwelować trochę miejsca tutaj w tym miksie, tak jak mówiłem, żeby to wiecie, skompresować i zrobić dwa naraz. W związku z kompresacją miksa jest jeszcze większy bałagan i jeszcze mniej miejsca. A na przykład tutaj kulkowe zmieszałem z tymi, tu zostawiłem, tu jeszcze zostawiłem, tu podosypywałem, zmieszałem dwa pojemniki, brońki przede wszystkim wysypałem, bo tak, powiedziałem, że z brońkami był największy problem w ich grzebaniu i tak dalej, więc brońki są wysypane i one póki co tak zostaną, dopóki nie zostanie połowa tego, co ma być w pojemniku, a poza tym bez większych zmian, poza tym, że wybrałem z tego pojemnika najbardziej cenne elementy, chociaż jeszcze kilka teraz mi się na oczy rzuciło, więc on też zaraz zniknie, bo jest całkowicie nieprzydatny, bo przepatrzyłem to wszystko i tutaj nie mam ani jednego zestawu, tylko i wyłącznie elementy, które mogą być w jakiś sposób cenne, więc on też mi tutaj wadzi. No i jak tak patrzę, to w sumie tyle. Było jeszcze pełno jakichś innych małych ciekawostek odnośnie innych rzeczy, no ale trudno, nie będzie tych ciekawostek, po to jest ta seria, by one się gdzieś przewijały, więc nic straconego, tymczasem. Tymczasem, tak jak mówiłem, ja już tutaj sobie, słuchajcie, patrzę, podpinam yy, drukarkę, drukuję etykiety, osiemnaście paczek mam na dziś i oczywiście paczki to są równe, bo są od jednoelementowych waszych braków, gdzie tam raz się główka BIONICLE sprzedała, raz coś, ale są też miksy po czterdzieści elementów, co wiecie, takie proste i szybkie nie jest, ale są też zestawy, o, ten indiański western się sprzedał, więc jeżeli go chcesz, to już go od tygodnia nie ma, bo w sumie jest poniedziałek, ale ten... Jeszcze jakieś też inne zestawy się posprzedawały, więc wiecie, osiemnaście paczek jest coś dość dużo. Dodatkowo trzeba dodać, że są paczki oczywiście po wszystkich możliwych kurierach, czyli muszę też całe miasto wzdłuż i wszerz przelecieć, by je rozesłać, więc jest co robić. Mamy godzinę, słuchajcie, za dwadzieścia ósmą. Żeby nie było, że ściemniam, naostrz się, proszę. Ja w sumie do trzynastej fajnie by było, fajnie by było, muszę te paczki spakować do trzynastej. Co się z tym wiąże, mam pięć <laughs> godzin, by spakować osiemnaście paczek. No ponad trzy paczki na godzinę w tym, w tej sytuacji to jest dość dobre Mission Impossible. Wybaczcie, więc nie będę nagrywał w trakcie, zabieram zapakowanie i zobaczymy, o której włączę kamerę, by wam zdać relację, jak pakowanie paczuszek. A do miksa wracamy jutro, ale skompletować w tym tygodniu dwadzieścia będzie jeszcze większym Mission Impossible niż te paczki do trzynastej. Właściwie będzie niemożliwym Bo tak jak mówię, w piątek już jadę do Ostrowa, bo jest event sklep klocki kropka p l. Dzisiaj już za późno, więc jeżeli oglądacie ten film dopiero teraz się dowiadujecie, to za późno! Trzeba było mnie obserwować na innych mediach, gdzie tam mówiłem. Natomiast fakt faktem, że no mam trzy dni w tym tygodniu do pracy, a że jestem jeszcze po urlopie nad polskim morzem, to jestem jeszcze zmęczony, wymęczony, ciężko mi się odnaleźć, wrócić i w ogóle, więc będę znowu ziewał. Nie, serio. Serio będę ziewał. No i tak, tu powinny być paczki, ale ich nie ma. Ale wam wrzucę zdjęcie, bo faktycznie pośpiech powodował to, że musiałem z paczkami lecieć, nie zdążyłem tu kamerować i tak dalej, bo naprawdę na styk przed czternastą poleciałem. Natomiast tutaj, jak widzicie, składam jednego z baraków Boziu, jakie to było dziwne. A jeszcze dziwniejsze jest to, że w sumie zapomniałem wam powiedzieć w zeszłym tygodniu, że w sumie spodziewam się czegoś. Nie, w sensie, no nie, że bociana, nowego <laughs> miksa. Dobra, nie mówiłem wam wcześniej, ale zamówiłem sobie kolejnego miksa. No i właśnie tak teraz mają wyglądać te odcinki, tak? Skoro mają być mieszane. E, moi mili, co tu się znajduje, bo to w sumie nie do końca miks, ale pozwólcie, że wam pokażę. W sensie, no przy... przekroczę, otoczę bardziej karton. Cóż tu może być? Pewnie się zastanawiacie, tym bardziej skoro leżałem na tym kartonie. E, wbrew pozorom nie ma tam zbyt dużo. Mm, powiem wam szczerze, że to też nie jest taki typowy miks, bo tutaj mamy bardziej miks zestawów już gotowych. Czasem też tak robię zakupy i zawsze oczywiście kameruję po to, by mieć wszystko na kamerze, jak otwieram, wiecie, gdyby kiedyś doszło do jakiegoś oszustwa. I jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, a tutaj gadka jednak z panem była przemiła, więc myślę, że nic się nie stało. Natomiast mnie też ciekawi, bo nie wiem, czemu to jest takie duże, więc poczekaj, pozwólcie, że otworzę. Tą jakże kreatywnie zapakowaną paczuszkę i zaraz zajrzymy do środka, by zobaczyć, znaczy ja niby wiem, co tam jest, bo dokonywałem indywidualnej wyceny. Pan mi dokładnie wysłał listę zestawów, które tutaj są. Mm, oczywiście z zaznaczeniem, że pewne braki również mogą wystąpić. Ja odpowiednio to, słuchajcie, wyceniłem. Ło, to jest w kartonach, a ja się tym kładłem. O mój. Oh my, my gosh. No to było mało odpowiedzialne, ale ja często robię mało odpowiedzialne rzeczy. E, tego nie zgniotłem ja, więc wiecie, żeby nie było. Mamy woreczki z wypełniaczem. Okej, jest naprawdę gituwa. E, fakt, kartony są styrane, ale pewnie dla wielu, e, wiecie, osób, gdzie im sentyment to dyktuje, e, to jest mniej ważne. Ważne, że w ogóle jakkolwiek mamy karton. Ja się, wybaczcie, tak przyglądam tym opakowaniom mocno, bo e, to były moje Dark Times. Ja po prostu wtedy oczywiście byłem daleko od Lego i choć Power Miners nieraz na moim sklepie się pojawiały, tak po prostu nigdy nie, mm, nigdy nie widziałem ich kartonu. Jestem ciekaw, jak to wyglądało, więc okej, będzie taki zestawik, a przynajmniej być powinien. Zastanawiam się, czy być powinien <laughs> taki zestawik, bo w środku jest dość pusto. Może być, że to jest fragment kartonu, ale czekajcie, bo tutaj mam jakieś pudełeczko magiczne. Je sobie może na końcu otworzymy. Zobaczymy, co tutaj jest.
E, od razu wam mówię, nie tylko Power Minersami będzie to wypełnione. O, ostatnio miałem w miksie tą główkę, co mówiłem. A spójrzcie, a tu mam całego stwora. Kurde, być może ten zestaw sobie zostawię. Jeden zestaw sobie pewnie na pewno zostawię, bo jak wiecie, mm, robię tak z każdym miksem. To może nie jest do końca typowy miks, ale nie mam nic z Power Miners. Kurde, no. Patrzcie, ktoś lubił te Power Minersy. Mm, wybaczcie, wygląda, wybaczcie, no właśnie, nie wybaczcie, wybaczcie, że spoileruję bardziej. O, ten ciekawy. E, I z Power Minersów jeszcze bardzo fajny jest. Od razu wam powiem, to mamy dwie serie w tym miksie. E, jeszcze takie Power Minery mamy. E, czy jeszcze mamy Power Minery? Mamy! Nie liczcie, że nie. Spójrzcie na to. Wow! I to karton bardzo dobrze też zachowany. Tutaj spójrzcie, ten jest niepoklejony, nic. I naprawdę, no, kurde, wow. Gdzie ja będę temu zdjęcia robił, nie wiem. Ale to jest tylko połowa. Mm, czekajcie. E, a, już liczyłem, że Misbig. Ale dobra, mamy na poczęcie drugiej serii Alien Conquest, moi mili. To jest druga seria, którą tutaj mamy styczność. Również z niej nic w swym życiu nie posiadałem. E, więc czekajcie, ja po prostu muszę to trochę poodsuwać faktycznie, bo się nie mieszczę. Yy, zostawić sobie może takiego malucha? A może takiego malucha sobie zostawię? Zobaczymy. Pewnie raczej takiego. Chociaż on tutaj mało daje. Zobaczymy. Ten by mi bardziej się podobał. Kurczę, szczególnie z tym farmerem. No przecież to jest epicka w ogóle scena Hollywoodu. E, mamy... Czy on jest? A, i znów się... Całe! Co? To jest misp? Nie. Okej, pewnie, że całe, że to jest cały zestaw, nie? Że e, tutaj wyjątkowo, że nie będzie żadnych braczków. Świetnie on wygląda. Mamy i również jeszcze z Alien Conquestu coś takiego. Z Alien Conquestu wygląda więc ta kolekcja tak, a na spodzie mamy jeszcze, spójrzcie, i na dole już czysty karton, żeby nie było. A tutaj największy jeszcze zestaw Power Miners. Jeżeli ktoś z was sobie ostrzy ząbki na Power Miners, no to w najbliższym czasie trochę tego fajnego będzie. I podobnie z Alien Conquest. No nie ma to tamto, wow, ale to świetnie wygląda. Serio, w sensie jakby, no nie spodziewałem się, że kartony tutaj będą wszystkie. Spodziewałem się, że jakiś wpadnie, ale nie, że wszystkie. Natomiast mamy jeszcze tutaj e, tą małą paczuszkę. E, nie ma tak najbardziej chaotyczna kamera świata, tylko u Klockozaura. Mm, e, Okej. Tutaj też jest jakiś zestawik, a być może zestawiki dwa. Czy to jest ten zestawik? Nie. To są fragmenty jakiegoś innego. Ta koparka mnie ciekawi, bo to jest chyba jeden mały zestaw, który jest kompletnym zestawem. Okej, także tutaj mamy troszkę tych też zestawików. Mm, no słuchajcie, pewnie już na sklepie te zestawy się pojawiają, więc tego na pewno możecie w najbliższych dniach spodziewać. U mnie to jest w ogóle przerywnik w programie, bo mamy godzinę dziewiętnastą.
Tak nie powinno to wyglądać, tak nie powinno być, ale mówię, muszę to otworzyć. Chcę jak najszybciej też zacząć, wiecie, wrzucać po prostu te zestawiki. E, ale jeżeli wierzyć napisowi, że tylko jeden z nich jest cały, czekajcie, bodaj to był ten, czy ten, nie, ten duży to był. Bateria jest included, o, ciekawe. Mm, faktycznie jest tak otwierać, muszę napisać, o co chodzi z tym całym. Zaraz zapytam tutaj sprzedawcę. E, chcę jak najszybciej po prostu też wystawiać. Ale pytanie, czy nie warto byłoby wystawić całego, e, całego tego, całego tego. Kurczę, nie, naprawdę, świetnie to wygląda. Który sobie zostawić z tego miksa? Co mi doradzacie, co? Tego maluszka, żeby mieć z każdej coś jednego? On niby spoko, ale jakiś taki... Hmm, tego bym zostawił najchętniej, ale nie wiem, czy budżet mi na to <laughs> pozwala, jak mam być szczery. Kurde, no nie, no. Patrzę na niego i... Hmm. Mózg mówi tam, a serduszko mówi tu. Napiszcie w komentarzu, jaką decyzję podjąć. Hmm, może nakręcę o tym TikToka. No i siemano, klockowe świry, i dzisiaj dopiero jest wesoły dzień. I nie, nie dlatego, że mamy z trzydzieści osiem stopni bałszu na strychu, ale po kolei. Z racji, że od tego, wiecie, miksa nie odchodzę nie tylko od miksa, to kilka zestawów z gazetek sobie tutaj rozebrałem, elementuję i trafiają one już na sklep. Potem zacząłem składać zamówienie, okazało się, że brakuje tej figurki. Właśnie zahaczyłem nogą tak o ten i to pchło to i to się przewróciło. Jeju, centymetr w lewo i by to się rozdół. Ać malutki. Naprawione, ale trzeba to faktycznie ulepszyć. Przeszukałem dwa razy wszystko. Plus takie luźne leżące wszędzie elementy. Plus te na biurku. Nigdzie nie było tego kulera. W związku z tym przeszukałem jeszcze drugi i trzeci raz. Straciłem ponad godzinę, po czym moja świadomość zaczęła przypominać mi, że coś mi mówi, że ja tą figurkę kojarzę jeszcze na biurku. Tak, na strychu, w domu, moim, tam gdzie kręcę dla was filmy. <laughs> Więc poszedłem i... No, no i godzina stracona, ale w ogóle się okazało, ktoś u mnie kupił tą paczkę, ktoś, jeżeli to oglądasz, to w ogóle pozdrawiam. I faktycznie mm, poznał mnie po tym, jak kupił, że jestem Klockozaur, zaraz będę więc uzupełniał. O, tu się podpiszemy, będzie autograf z dedykacją, a wy pamiętajcie, że jeżeli robicie u mnie zakupy i wiecie, no większość ludzi, którą mnie kupuje, nie jest moimi fanami, tylko tak zwanymi randomami, ale jeżeli jesteście wy i wpadniecie na mój sklep i coś kupujecie, przypominam, przystań klocków kropka p l i tak dalej, to piszcie mi, tam jest takie miejsce jak notatka, piszcie mi w notatce hej Klockozaur, hej Szymon, cokolwiek. Jeżeli mogę prosić, daj mi autograf, ja też w ogóle gratisy wtedy daję, nawet jakieś lepsze do tej paczki, e, daję autograf, jeżeli napiszecie dla kogo, to będzie z dedykacją, więc pamiętajcie też o tym, a ja tymczasem robię, bo godzina już stracona. Jeju, mamy jedenastą godzinę. A, w ogóle jeszcze zabawne. Skończył mi się tusz od drukarki. Akurat wczoraj, dzisiaj, w sensie wczoraj, bo e, jakiś bęben chcę wymieniać i powiem wam szczerze, że jestem w szoku. Bo powiecie mi zaraz, że zawsze jest ostrzeżenie wcześniej. No i jest ostrzeżenie wcześniej, że się kończy tusz, ale zawsze jak mi wyskakiwało to ostrzeżenie, to miałem jeszcze powiedzmy tysiąc stron do wydruku, tak? No i mówię teraz jakby, wiecie, mówię, jest, y, kurczę, dziewięćset dziewięćdziesiąt y, stron wydrukowanych i jeszcze dziesięć powinno się wydrukować, no i się nie wydrukowało i, i mi się też skończył to, więc będę latał jeszcze po mieście i szukał tonera. Nim to się zrobi, po prostu muszę zgrać na pendrive'a etykiety i po prostu iść do drukarni i to wydrukować, płacąc grube pieniądze, w sensie pewnie z dwa złote. No ale wiecie, także dzisiaj taki wesoły dzień, czterdzieści stopni, ja już jestem cały mokry, przez dwa razy się już obtarłem, a już znowu jestem mokry. Nie wiem, ile dzisiaj złożę tych Bionicli, ale w takich warunkach średnio to się da pracować. Tak, byłem tego świadom, mimo wszystko więcej z tych plusów na strychu niż mniej. E, więc dobra, no cóż, kończę pakować te paczuchy i, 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 i wiadomo, no coś miksa spróbujemy. E, a jeszcze gwoli ścisłości. Tak, ten maluch z wczorajszego miksa już się pójdzie na sprzedaż. Są tu minimalne braki, ale w formie kryształu, więc da się je znieść. No i później myślę, że też oprócz miksa zacznę już klepać też braki miksowe na komputerek. No i będę sprawdzał tamtego miksa, chociaż on został w tamtym domu, więc no ta rozbieżność tutaj faktycznie cały czas jest i będzie. Dobra, dajcie mi spakować paczki. Dobra, więc paczuszki już przygotowane i zestawy w sumie też. I już wam pokazuję. Dziś w takie, a i tak nic nie widać. Upały. Nie siliłem się na nie wiadomo co, po prostu sięgałem do pudła z maskami. Pierwsza moją uwagę zwróciła ta botanowa i uwaga, zestaw okazał się kompletny. A jaki zestaw? No jest to niejaki zysk, można pomylić z zysk. <laughs> Hehe, zysk to będę miał ja, a jaki zysk będę miał dzięki zestawowi z dwa tysiące dziewiątego roku? Około czterdzieści złotych. Ponieważ wczoraj sprzedała mi się taka maska, ale czerwona, mówię, kurczę, widzę niebieską, też spróbujmy ten zestaw. I niestety tu są braki. A jakie braki w jakim zestawie? Tutaj będziemy mówić o zestawie, jakim jest Surge dwa zero, dwa tysiące jedenasty rok, trzydzieści elementów i znów koło czterdziestu złotych. Przypadek? Mm, tutaj jeszcze nie, ale w przypadku trzeciego, co będę gadał, to z Evo znowu dwa zero, poszedłem, już mówię, dobra, szukając tego czegoś na ryjec, mówię, znalazłem przy okazji taką samą żółtą z tym ryjcu, mówię, kontynuujmy, też dwa tysiące jedenasty, też około czterdziestu złotych. I tutaj e, niestety również braki, głównie dzidy i te takie kolce, także dzisiaj trzy zestawy, to niezbyt dużo, słuchajcie, naprawdę nie. Ja wam nawet nie będę pokazywał, że siedzę bez koszulki. Natomiast tu, moi drodzy, tak, braki do Bionicli, które znajduję w międzyczasie, bowiem y, tak jest, tutaj jak widzicie, już na tę półkę zaczynają one lecieć, zaczynamy układać, spisywać. Lista z braczkami już tutaj e, powstaje powoli, pierwsze tytuły na niej się pojawiają. Ja zbyt dużo tu nie posiedzę, więc zaraz lecę. Macie tutaj Joker aż sześć, e, Stormer X L jeden, cztery, trzy. No nie są duże te braki, niebawem trzeba będzie zamawiać. A jeżeli was ciekawi, jak ogólnie wygląda, ogólnie teraz wygląda moja lista zestawów z brakami, to już wam mniej więcej pokazuję i jest dość długa, chociaż w wielu już faktycznie występuje zero, ale wiecie, zestaw jeszcze nie jest sprawdzony, nie jest odbudowany, ale w wielu występuje po prostu jeden. No kurde, to coś za dużo tych zer, podejrzewam. No właśnie, Vulcano Clover ostatnio próbowałem, już jeden się znalazł w międzyczasie, Więc będzie dopisywane. Wiele braków. Ile mam najwięcej? No aktualnie chyba te pięć, czy tam sześć. O Boże, aha, dobra, to prywatne dla mnie elementy. No i Loredo jedenaście. Tak, to Loredo, które mam od początku mojej firmy, ponad cztery lata i co do którego podjąłem już decyzję. A jaką decyzję? Możecie zgadywać w komentarzu. A tutaj kolejne zestawy, zaraz szykuję je do wystawiania, ale to już chyba nie dziś. Przygotowany jest na dziś i tak jak mówiłem, to jest ten, w związku z tym idę go obfocić i wystawić. A my widzimy się już w środę i oby, kurczę, tak szczerze wam powiem, pogoda była lepsza, bo nie da się tu wytrzymać. Mnie już głowa boli, mnie, a powiem wam szczerze, mnie jak raz do roku boli głowa. To jest święto. Środa, środa, środa. Od czego się zaczęło? Nie, w środku nie piorą się klocki, a znalazłem na strychu jeszcze trochę starych opakowań, które jak wiecie doskonale mi się przydadzą. W sumie już z dwóch powodów. I cyk, dwie kondygnacje do góry. Znów będzie zadyszka. Jednym z nich jest tak, dobrze widzicie. Oczyściłem sobie ten stół i już jednego starego miksa, tego, którego robiłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tu położyłem. Jest to taki zabawny miks, bowiem hmm, tu w sumie już są takie odrzuty tylko. Się odrzuty, końcówki, bo tu będzie jeszcze trochę ciekawych zestawów, chociażby nawet z takimi figurkami, jeśli wam to coś mówi. E, sporo ciekawych naprawdę tu można rzeczy zrobić. Niektóre się waham, bo są mocno zniszczone, chociaż też mocno archiwalne i ciekawe tym samym. E, tu mam, jak widzicie, ciekawe elementy w ogóle powykładane, wszystko i tak dalej. No to akurat średnio ciekawy element, aczkolwiek dla wielu z was pewnie ciekawy będzie, więc wiecie gdzie szukać. No to jakiś stary pewnie pod racer. E, więc tego miksika będę sobie też kończył, tak jak mówiłem, będę je robił na przemian, bo tak już powoli mm, trzeba robić faktycznie, ale dzisiaj mimo wszystko jeszcze Bioniclem będę się zajmował. Nie wiem, może też trzy zrobię, tak jak mówię, już trochę hamujemy. Nie mogę się skupiać tylko na tym, bo tym samym, wiecie, no zepsuję sobie inne części mojego biznesu. Oprócz tego dalej dopisuję mm, braki i tu do, od dołu układam właśnie półki, wiecie, z tymi brakami, które są już spisane. A, no i dzisiaj kontynuuję wystawianie nowych elementów, również prócz zestawu. A z zestawów to sobie jakiegoś Bionicla dzisiaj odbudowywuję, bo wczoraj poszedł yy, Power Miners, a dzisiaj ten, jutro jak dobrze pójdzie, pójdzie U F O, zobaczymy, zobaczymy jak się uda. Alien Conquest dokładnie, nie U F O, też przepraszam. U F O powiedziałem, bo tutaj mam przecież tego U F O-ka jednego i drugiego, a z tego miksa też by the way jeden zestaw sobie muszę zostawić i dlatego też myślę, kurde, to nie ma sensu, bo jeżeli z tego wezmę U F O i z nowego tego miksa z gotowych zestawów wezmę U F O, może jednak Power Miners wezmę. Hmm. Ej, użycie handlarza jest takie ciężkie. Dobra, mam już też, moi mili, spakowane paczki, by nie było. Dzisiaj dwie tylko, e, więc idę je na razie wysłać, a później po powrocie, e, cóż, siadę do Bionicla, zrobię te trzy, a co później zobaczymy. Też nie ukrywam, że nie chcę siedzieć nie wiadomo jak długo. Wczoraj posiedziałem chwilę dłużej niż powinienem chyba. To jest naprawdę gorąco i powiem wam szczerze, że całe popołudnie aż do wieczora bolał mnie łeb. Co u mnie nie jest spotykane, jeżeli mi nie boli łeb, to już jest naprawdę źle.
A wczoraj cierpiałem naprawdę, gdyby nie było wieczorem burzy i nie usiadłbym o dwudziestej sobie na balkonie, to nie wiem, czy bym dożył dzisiejszego dnia. Ja już w sumie na dzisiaj pracę skończyłem, ale zapnijcie pasy, bo będzie coś, czego się nie spodziewacie. I jak doskonale kojarzycie w tym pojemniku, który to już przebrałem, wybrałem z niego wartościowe elementy, no właśnie pałętała się taka figurka, mogliście to zobaczyć już od kilku odcinków i ona nie dawała mi spokoju, ponieważ nie raz, nie dwa, nie trzy, no wiecie, odbudowywuję stare zestawy, mówię, ona mi coś mówi. Okazało się, słuchajcie, tak jest. Mamy tu mały zestaw i on pochodzi z tego miksa. Z miksa BIONICLE mamy zestaw tak. Co jak dla mnie też tylko potwierdza to, że handlarz to był, ale chyba taki mały olał, bo to jest ten zestaw szelowy dziewięćdziesiątego ósmego roku i w ogóle jak się tu przyjrzycie, to czterdzieści siedem złotych możemy osiągnąć, ale mi się wydaje, że czterdzieści cztery to maks, co z niego wyciągnę. Niemniej i tak super jak za szesnastoelementowy zestaw. Ktoś może go pragnie. Sam bym się zastanowił, czego sobie nie zostawić, gdyby nie to, że trochę inny, ale po kolei. Później chwyciłem taką oto maseczkę i powiem wam szczerze, okazało się, że to jest radiak niejaki. szesnaście elementów, czyli również podobnie dwa tysiące ósmy, e, około czterdzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem złotych, ale okazało się, słuchajcie, że brakuje mi tu pięćdziesiąt procent elementów. I coś wcześniej patrząc, że tyle masek jeszcze mamy, więc ja go na razie, słuchajcie, olewam. No bo to raczej nie ma racji mm, bytu, niech on sobie leży, pewnie wiecie, inaczej, już mówię, trzydzieści tam siedem złotych czy czterdzieści, którego za niego dostał, a patrzyłem na braki, braki by mnie kosztowały około dwudziestu, więc wiecie, no bujać się, czekać i to przy atrakcyjnej kupnie, a mógłbym stracić, no to kurczę, dla piętnastu złotych to już nie te czasy, za piętnaście złotych ci się kebaba nawet nie kupi. Później stwierdziłem, że może pora trochę dopieścić te stare, wiecie, co cały czas leżą mi pokój niżej, gdy je tam rozkładałem te maski i mówię, takie śmieszne te. No i okazało się, że tutaj mamy tego misia i tenże miś. A, zapomniałem powiedzieć, że ten jest kompletny. No dobra, to już zdradzę, ten też jest kompletny. Czyli dość spory sukces dziś na starcie, można by rzec, a tamten miś to nie inny jak piraka, można pomylić z piranią. E, moi mili, piętnaście elementów, coś dzisiaj przy tych piętna-, około piętnastoelementowych krążę. I za niego już mogę osiągnąć znów między trzydzieści sześć a czterdzieści siedem. Tutaj te widełki pewnie będą utrzymane, ale dość szybka praca, no i kompletny, także też miluś. Obydwa kompletne zestawiki, więc lecą na półeczkę, a tego kasla zapewne niebawem wystawię, bo jest... No i słuchajcie, został ostatni tutaj taki jeszcze miś i mówicie, o nie ma karteczki, super, i o ja już go poznaję. No nie, widzicie, klepłem na bieżąco. To już jest ten etap, kiedy zacząłem klepać na bieżąco braki, bo faktycznie już zaczynam się motać przy pierwszej setce. Mogłem jeszcze zostawić tak jak było, ale teraz to już bez jaj. E, tutaj faktycznie brakuje mi minimalnej tam trzech elementów, w tym tej śmiesznej wyrzutni, ale wydaje mi się, że gdzieś ją tutaj widziałem wśród tych wszystkich broniek, tylko po prostu teraz jej jeszcze nie mogę znaleźć, ale powiem wam szczerze, ten typ mnie przeraża. I myślałem przez chwilę, czy tego miksa nie zostawić sobie tego kasla, który był taki zabawny, no bo jednak wiecie, w miksie BIONICLE osiemdziesiąt kilo jeden zestaw zwykły, ale nie, ten typ mnie autentycznie przeraża, jak patrzę na tą jego minę. Drugi też jest na pewno i to nie tylko, o, maskę też mam, maskę, Webol, nie wiem jak to nazwać w ogóle, on mi chyba obcego przypomina i dlatego mnie tak to przeraża, po prostu przypomina mi, wiecie, E, Aliens. A to jest horror, którego najbardziej się boję w życiu. Więc jeżeli uzbiera się drugi bez kitu, ja go sobie zostawiam. Jest strasznie tragiczny, w sensie tak dobry, że no, wiecie o co chodzi. A póki co ten tu złożony leci oczywiście na półeczkę i sobie czeka na dokompletowanie. A ja cóż, dzisiaj już nic z miksika nie porobię. Doklepę trochę elementów, idę odbudować zestaw. Zestaw już wam też pokażę, by nie było. Ten dzisiaj sobie będę odbudowywał. Po masce może poznacie, zresztą na sklepie już widzieliście, albo widzicie, zapraszam was jeszcze raz na sklep. No i co? I kończymy tak dzisiejszy dzień. Co prawda jest dość wcześnie, bo jest niecała druga, ale wiecie, zanim odbuduję, porobię zdjęcia, wrzucę, wystawię, będzie druga, idę do domu, wyszła Ahsoka i po pierwszym odcinku już jestem. Nie będę drugiego dzisiaj oglądał, tylko jutro, bo ja sobie lubię tak dawkować. I tak mam odcinki co, co tydzień, więc wiecie. Dobra, dzięki, że dzisiaj wytrzymaliście kolejny dzień ze mną i czas na czwartek. Co się będzie działo w czwartek w tym śmiesznym tygodniu? No i siemano, witam was ten piątek. Nie, nie czwartek, <laughs> piątek, już tłumaczę, co się stało, moi mili. Wczoraj nie wziąłem sobie mm, aparatu do pracy. No a że później zrobiło się napięcie, nie zdążyłem, ale opowiem wam oczywiście dzisiaj, bo dzisiaj jest piątek, co prawda zaraz wyjeżdżam już do Ostrowa, ale przyszedłem na szybko jeszcze spakować oczywiście paczuszki, żeby je wysłać, wiadomo, i tak dalej, więc co było wczoraj? Najpierw stwierdziłem, że faktycznie chwytam ten starusieńki miks, czyli ten, co był tu. Mówię, trzeba je powoli miksować, trzeba powoli tutaj działać. Chyciłem jeden z charakterystycznych elementów, a był nim... No słuchajcie, ktoś ten sezon Last Christmas musi zacząć, więc czemu miałby to nie być Klockozaury, przystań klocków zestawem jeden dwa jeden jeden dwa siedem, czyli Mikołaj, tak jest. E, brakuje mi niestety tutaj kilku elementów, natomiast jest mniej więcej złożony. Myślę, że je szybko, jednego dokładnie chyba takiego ważnego brakuje, więc pewnie niebawem ten zestaw będzie wystawiony, e, więc spodziewajcie się świąt może jeszcze w sierpniu. Później nawet chciałem go kontynuować, ale stwierdziłem, nie, czas na BIONICLE i złożyłem dwa oto takie pięknisie, jak widzicie, niestety są. A spokojnie, nie zostawię was bez wiedzy, co to za pięknisie. Jeden z tych pięk... Aha, przepraszam, to miałem później budować, bo tak, później chciałem się jednak na tym miksie skupić, ale coś tutaj jednak nie poszło, bo zacząłem go składać, złożyłem dwie trzecie, e, albo inaczej, dwie trzecie z tego, co było, niestety było braków, jakieś trzydzieści procent odpuściłem, słuchajcie, bo szkoda, ale niestety te zestawy nie cieszą się zbyt wielką popularnością, a więc odpuściłem po prostu niestety zbyt wiele braków, a to są rzadkie elementy, więc no. No ale później widzicie, jeden to jest Gorast, z tych, które złożyłem, uuu, taki wstrętniak, rany boskie. E, moi mili, dwa tysiące ósmy rok, mniej więcej siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych za niego powinienem osiągnąć. Niestety braczki są, więc idzie na kolejkę. A tą zresztą też tam cały czas powiększam, dopisując oczywiście kolejne braczki. I lista jak tydzień temu miała tam sto osiemdziesiąt elementów, tak już dzisiaj ma. Eee, ojej, zniknął mi tamten? Co jest? Ojej, tamten jeden zniknął, brzydal. No cóż, zniknął. No niestety nie pokażę wam, <laughs> co zrobić. E, też nie mam czasu, moi mili, dzisiaj googlować, naprawdę muszę się sprężać, pakować, już powinienem być poza domem, a jeszcze jestem tutaj i kręcę dla was, jeszcze zestaw muszę wystawić i w ogóle. E, temat jest taki w ogóle ciekawy, że mam coś fajnego na przyszły tydzień, bowiem y, Bratanek mi zadzwonił w czwartek, że w lumpie są Lego. No to się ubrałem, pobiegłem i kupiłem. A co to będzie? Dowiecie się już w przyszłym tygodniu, bo wam pokażę. Będzie ciekawie, myślę. W tym tygodniu tak już jeden nowy miksik był, więc wiecie, nomen omen, tam go sprawdzam. Faktycznie jakieś pięć procent błędów, braków, błędów też, braków w każdym zestawie jest. Myślę, że w niedzielę, jak wrócę z Ostrowa, będę dalej go robił, więc w przyszłym tygodniu sobie to wszystko poruszymy. Co jeszcze poruszymy w przyszłym tygodniu? Nie wiem, ale będzie na pewno biznesowo, także dzięki, że byliście. Sorry za ten skrócony piątek, który w sumie jest czwartkiem, ale no, co tutaj <laughs> dużo gadać. Dzięki, że byliście, trzymajcie się i widzimy się w przyszłym tygodniu. Bye!